Witajcie, przedstawiam Wam zestaw do autonomicznego zasilania w altance. Jest to mały zestaw, który głównie umożliwia oświetlenie w środku, ładowanie do dwóch telefonów komórkowych, podłączenie jakiegoś odbiornika radiowego albo innych odbiorników pracujących na 12 V. Zestaw składa się z akumulatora 12V o pojemności 26 Ah. Do tego moduł fotowoltaiczny 50 fotopików monokrystaliczny. No i regulator ładowania PWM w specjalnej obudowie razem z gniazdami. Gniazdo zapalniczkowe uniwersalne, woltomierz, który pokazuje stan napięcia i wyjścia 5V USB do ładowania telefonów komórkowych. Do tego przełącznik na światło plus media. Wyjście zasilające wraz z jednym punktem świetlnym LEDowym 12V. No i mamy tutaj wejście na fotowoltaikę i od razu przewody wyjściowe. Ten jest zasilający z bezpiecznikiem. Jego w pierwszej kolejności podłączamy do akumulatora. Następnie podłączamy moduł fotowoltaiczny. Tu już mam przeprowadzony przewód, który podłączamy w drugiej kolejności tutaj do tego wyjścia. Za chwilkę wrócę, podłączę cały zestaw. I jesteśmy z powrotem. Zestaw podłączony. Akumulator w drugiej kolejności moduł fotowoltaiczny, w tym przypadku jeden, 50W. No i mamy od razu napięcie na akumulatorze. I w tej chwili możemy podłączyć sobie dowolny odbiornik zewnętrzny bądź telefon komórkowy do ładowania. Zacznijmy od przykładowego telefonu komórkowego. Tu mam jakiś iPhone stary. Podłączamy i załączamy media. Zapaliła się lampka i podłączył do ładowania.
Jak widać, ładuje. Teraz do tego możemy jeszcze podłączyć sobie na przykład laptopa. Tu mam taki zasilacz, który zamienia mi 12 V na napięcie trochę wyższe, około 20, akurat w tym przypadku do mojego laptopa. I przełączymy sobie zasilanie. No i tak to wygląda. I w tej chwili mamy zasilanie laptopa plus ładowanie telefonu komórkowego. Wszystko na akumulatorze plus jeden moduł fotowoltaiczny. Tu jeszcze mamy światło przygotowane do podpięcia, do rozprowadzenia przede wszystkim w altance i podpięcia w dowolnym miejscu. No i tak prezentuje się ten zestaw. Jak ktoś nie lubi lutować i bawić się w kablologię, no to ma gotowca. Jakby ktoś chciał kupić cały zestaw bądź poszczególne elementy tego zestawu, zapraszam na naszą stronę www.samowystarczalni.eu.